Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Bloxburg, po raz kolejny się widzimy. Jak widzicie albo i nie, mamy nowy domek. Tak jest, jest on w końcu skończony. Zbierałem się do tego momentu jakiś rok czasu. Zrobiliśmy 3 streamki ogólnie, właśnie z budowy domku. Kto był, temu dziękuję bardzo serdecznie. Zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę. Myślę, że z okazji tej nowego domku możecie zostawić jakieś taktyczne 100 łapencji, a my lecimy dzisiaj z unboxingiem domku. Pokażę wam, co się zmieniło, co tutaj dodałem i tak dalej, i tak dalej. Więc zaczynamy. W ogóle właśnie, zaczniemy może od zewnątrz. Tak to wygląda. Zobaczcie sobie taki szybki rzut. Tu mamy dwa flamingi, tutaj pani flaming i pan flaming. Mamy dzwonek do drzwi w końcu. Otwieramy. W ogóle ktoś mi światło zgasił, to niezłe gałganki. O, dziękuję. I zaczynamy, tak. Zaczynamy oczywiście od... Och, co za goście. <laughs> Zaraz ich tutaj wyrzucę wszystkich. O, wy gówniaki. Kick out. <laughs> Co za gówniaki mi tutaj wyłączają światło. Zaczynamy. Mamy tutaj obraz Luffy'ego, jak widzicie. Po prawej stronie. Tu mamy pana Banana Joey. On już był we wcześniejszym domku, jak ktoś dobrze pamięta. Tu mamy sofę, możemy sobie elegancko telewizor oglądać. Tutaj mamy szafę, półkę na książki, dwa kwiatki od Mateoxa, tutaj taką szafeczkę oraz obraz. Tu mamy oczywiście nasz tutaj włącznik od prądu, kominek. Proszę bardzo, możemy na nim w ogóle pianki sobie smażyć, to jest taka mała ciekawostka. Smażyć pianki w kominku. Tylko w Bloxburgu, ale można. Jak widzicie. Dobra, tu mamy telefon, może mogę sobie zamówić pizzę, może w sumie to zrobimy. Invite, albo w sumie nie, imprezę zrobimy sobie po tym odcinku. Dobra, tu mamy zdjęcie. Zgadnijcie, kto to jest. Żaba betonowa, Simon 66 na biurku, laptop oraz tutaj taki fajny obraz Keep Calm and Play Roblox, bardzo fajny, podoba mi się. Teraz tutaj lecimy do garażu. W garażu mamy różowy rower oczywiście. Mamy samochód, który ktoś mi ukradł. Oddajcie mi mój samochód. O, mamy tutaj Monster Trucka takiego. Znaczy nie Monster Trucka, ja też gadam. Jak się ten wóz nazywa? Nieważne. Taki wóz mamy. Tutaj oczywiście mi go kradną, bo wszyscy mają gesta. Tutaj mamy oczywiście mamy skuterek oraz tutaj miejsce na kwiatki. Myślę, że sobie zasadzimy teraz jakieś kwiatki, na przykład kaktusy. Dokładnie. Dasz guesta? No dam ci zaraz guesta, niech ci będzie. W ogóle za chwilę będziemy robili sobie tę imprezę z okazji właśnie otwarcia domku. W ogóle mam rachunki niezapłacone. O nie. Te rachunki, o kurde, 1200. Dobra, <clears throat> zasadziliśmy sobie tutaj kwiatka, jak widzicie. Teraz tutaj będę miał w ogóle mega duże rachunki. Mamy schody do góry. Zapytacie pewnie, co tutaj robią schody, jak tu się nic nie dzieje. No generalnie są to schody przygotowane na wypadek, gdybym już wreszcie sobie zakupił tego Game Passa, jeżeli chodzi o, wiecie, więcej pomieszczeń, konkretniej mówimy tutaj o jakby pomieszczeniach wyżej, tak, o piętrach. Tu mamy kolejne pomieszczenie.
Jest to aneks kuchenny z taką sypialnią małą. Jak widzicie, to już mam dużo nagotowane. Już mi nagotował mega mięsień i inni. Tutaj nawet tort dostałem, jak widzicie, od moich sympatycznych widzów. <clears throat> Co my tutaj mamy? Zobaczymy sobie na szybkości. Ekspres do kawy, toster, tutaj blender, frytownica, tutaj taka płyta indukcyjna, czy tam kuchenka indukcyjna, jak to woli. Kuchenka zwykła, mikrofalówka, takie szafki wiszące i mamy też lodówkę. Myślę, że przygotujemy jakiś posiłek fajny. Na przykład przygotujemy ciasteczka dla tutaj moich gości. Ja sobie tutaj pokroimy elegancko, proszę bardzo zobaczyć. Tak się robi ciasteczka. Mamy tutaj dużo gości, bardzo dużo gości. Myślę, że część z nich za chwilę jeszcze wejdzie do środka i zrobimy sobie fajną imprezę. Okej, o nie, potrzebujemy jeszcze jednego miejsca. O nie. Dobra, muszę tutaj poczekać, aż mega mięsień skończy robić. Dobra, teraz uformujemy nasze ciasteczka. Tak to wygląda. O nie, moja lodówka. Moja biedna lodówka. Dobra, i bierzemy to. O, pieczemy. Będziemy piekli nasze ciasteczka. Przy okazji nam troszeczkę cooking wzrośnie, to też jest zawsze spoko opcja. Gdzie tu jest cooking? O, mamy cooking. 43%, spoko. Tu jest... Ja to pieczę? Tak, dobra, nieważne. Jest tutaj wszystko robione, musimy chwilę poczekać. Kamilek, no to ja ci nie dałem gesta już? Dałem mu gesta. Mogę SS? Możesz, pewno, że możesz. Dobra, czy ja już go... O nie, ej, piekę czy nie? Czekajcie, bake. One się robią czy nie? Chyba tak, chyba on stoi przy piecu i czeka, aż się one skończą. Tak mi się wyda... O właśnie, dobra. Nie byłem pewien. Nie byłem pewien, słuchajcie. Dobra, mamy tutaj ciasteczka. Ja je położę, o. Tutaj bardzo proszę, na stolik. Tutaj jakiś śmierdziel w moim łóżku śpi. <laughs> Jakiś smrodziak. Dobra, tu mamy oczywiście tarasik. Miał być on drewniany początkowo, ale stwierdziłem, że zrobimy go w ten sposób. Trochę ten worek za blisko jest tych ciężarków, tej ławki, ale mówi się trudno. Mamy tutaj bieżnię, ławeczkę, tutaj worek bokserski, mamy altankę. Jest świnka, piękna skarbonka. I mamy również gitarę, możemy sobie usiąść w altance i tak dalej. Mamy basen, mały, bo mały, ale jest. Proszę bardzo, można sobie poskakać, pochlupać się trochę w wodzie. I mamy również tutaj fajne reflektory, które kupiłem za te, nie za tą walutę, za te Bloxburgo dolary, nie wiem jak to nazwać. Napiszcie w komentarzach, jak to się nazywa, bo nawet nie wiem. Dobra, nieważne, kupiłem kilka tych reflektorów, tu mamy oczywiście grilla. Bardzo proszę, można sobie coś ugrillować. W ogóle teraz widzę, że mam dwie gitary, ale to już nieważne. Mamy oczywiście sztalugę. I uwaga, przed wami, moim zdaniem, najważniejszy tutaj, najważniejsze pomieszczenie w każdym domu, najbardziej takie prestiżowe, mianowicie kibelek. Bardzo proszę, tak to wygląda. Tutaj <laughs> znak stop, tutaj oczywiście słoneczko, możemy sobie też umyć zęby, możemy też sobie suszarkę do włosów użyć. Bardzo proszę.
O, sushi ktoś zrobił. To nieźle. Mamy tutaj oczywiście kibelek fajny z serduszkiem, z dwoma pachołkami, jak to miało miejsce podobnie w poprzednim domku. Dwa kaktusy i ogólnie kibelek. Tak to wygląda. Bardzo proszę. O, sushi z dostawą do kibelka. Tu mamy portret T-Rexa 2000. Tu mamy oczywiście kosz na ubrania. Mamy deskę do prasowania, pralkę z wielkim kaktusem wystającym aż. O nie, co on tu robi? Jeszcze jest... O nie, nie patrzcie na to. Tu mamy oczywiście Polka 122. No i tak to wygląda, słuchajcie, jeżeli chodzi o mój domek. Pokażę wam jeszcze go z zewnątrz. Bardzo proszę. Domek naprawdę mi się udał, moim zdaniem. Bałem się, że będzie taki, wiecie, trochę kiczowaty i tak dalej, coś jak poprzedni, ale naprawdę wyszedł moim zdaniem kozacko. Możecie go ocenić i napisać w komentarzach, czy wam się podoba. W przyszłości prawdopodobnie machniemy jeszcze tę jedną pięterkę, jak będę miał tego Game Passa, a myślę, że będę go miał finalnie. W ogóle pokażę wam coś, co mi się bardzo spodobało, mianowicie ten samochód, on jest mega, mega szybki, zobaczcie, on jeździ jak jakaś błyskawica, o. W ogóle zostawiłem gości samych w domu, jestem złym człowiekiem, jestem beznadziejnym gospodarzem, no ale nic. Mówi się trudno, zobaczcie, jak on w ogóle szybko jeździ. Elegancko, prestiżowo dosłownie. Dobra, ja myślę, że sobie tutaj pojadę na przykład, nie wiem, możemy sobie w sumie pojechać do marketu i kupić jakieś te składniki. Nie wiem, do czego one nam się przydadzą, ale możemy tak zrobić. I czy to nie jest ta stacja benzynowa? Tak, to jest ta stacja benzynowa, to pójdziemy sobie tam coś kupić. O, weź tutaj zaparkujmy nasze auto. Co my tu mamy ogólnie? Hot dog. Okej. <laughs> Tyle żarcia w domu, ale my po hot doga pojechaliśmy. Dobra, wracam do moich gości, bo tam pewnie jakąś już rozróbę robią. W ogóle właśnie, możemy sobie w tym aucie również otworzyć dach. Zobaczcie, to jest taki kabriolet. Elegancko. Bardzo fajne autko, polecam. Drogie było trochę. Przy okazji dziękuję wszystkim tym, którzy wspomogli tej jakby naszą budowę domku finansowo, zarówno podczas live'a, jak i poza odcinkami. Dzięki śliczne. Każdemu, kto wpłacił chociażby $1. To dzięki wam tak fajny domek powstał w dużej mierze. I teraz tak, jedziemy sobie z powrotem do mojego domku. Ej, nie no, wygląda na tle innych domków naprawdę fajnie, więc jestem mega zadowolony. To tutaj było? Nie, to nie tutaj. Tak, tutaj było. Ojejku, aż się rozbiłem z wrażenia. Dobra, zaparkujmy tutaj. Jak widzicie, prestiżowy nowy domek. Trzeba się do niego przyzwyczaić, bo tutaj, no powiem wam, że <laughs> trochę mi ciężko jest się przyzwyczaić teraz. W ogóle wszyscy goście prawie uciekli, to jest cały czas gotowane. Tutaj robione są mi chyba zapasy na całą tutaj, nie wiem, na cały rok kolejny.
Jak to jest dosłownie dom za milion prawie, że co nie? Gdzie ty uciekasz? Ja? <laughs> Jak najdalej od was. Nie no, oczywiście żarcik. Oczywiście możemy sobie tutaj włączyć, o, <laughs> kucyki. Albo sobie jeszcze troszeczkę dasz roommate, chcę ci zrobić niespodziankę. O nie, boję się, boję się. Boję się tych niespodzianek. Naprawdę mega mięsień. Dobra, sobie chwilę pogramy i myślę, że tym akcentem możemy zakończyć odcineczek. Oczywiście, jeżeli wam się podobało, wiecie co robić, lajki mile widziane. A myślę, że z takim domkiem możemy tutaj śmiało kręcić kolejne odcineczki. Czekaliście rok, ale się udało. Udało się, mamy nowy domek. <laughs> Ja tymczasem z wami się żegnam. Bartosz coś świruje z moim autem. O nie, to muszę tym bardziej się żegnać. Trzymajcie się, papa.